Ile czasu powinien działać środek nasenny? Zbyt długie działanie oznacza senność następnego ranka. Kiedy potrzebujesz leku nasennego, sięgnij po Luminastil. Luminastil pozwala zasnąć już po piętnastu minutach. Działa do sześciu godzin, po czym pozwala w naturalny sposób się wybudzić.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Luminastil. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet dziesięć godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Gdy masz cukrzycę, postęp to iść tam, gdzie chcesz. W swoim tempie. Sensor Freestyle Libre dwa przez cały czas mierzy Twój cukier i od razu widzisz, jak Twoje codzienne decyzje wpływają na jego poziom. To jest postęp. Zmień glukometr na Freestyle Libre dwa. Produkt refundowany dla wybranych grup pacjentów. Zapytaj lekarza i sprawdź szkolenia na libre kropka p l. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Gdy jelita wysyłają ci S O S, nie zagłuszaj ich. To może być sygnał, że potrzebują odżywienia. Ja swoim pacjentom polecam Debutir Forte. Zobacz.
Debutir Forte to innowacyjny maślan sodu, który uwalnia się na całej długości przewodu pokarmowego, z przewagą w jelicie grubym, czyli tam, gdzie jest najbardziej potrzebny.
Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
W teorii fajnie jest dostawać prezenty na urodziny, a w praktyce jeszcze lepiej je sobie wybierać. Z okazji naszych urodzin możesz wybierać okazję, na przykład kosiarkę spalinową lub deski tarasowe w supercenie. Castorama. Razem najlepiej.
Matka natura wie, że nic nie służy skórze jej bliskich lepiej niż Linomag. Jedyny lek z olejem lnianym na różne problemy skórne. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, karkóweczka.
Nie, dla psa kiełbasa. Tata musi uważać na wątrobę.
To może ciasto mojej roboty.
Zapomnij, dba o poziom cukru.
Tacie potrzebny jest Proliver Diabeto. Proliver Diabeto znakomicie wspiera pracę wątroby i zawiera wyciąg z morwy białej, korzystnie wpływający na właściwy poziom cukru.
Przecież Artur jest dietetykiem, wie co mówi.
Teraz już mam Proliver Diabeto, czyli mogę się poczęstować.
Proliver Diabeto. Zdrowa wątroba i prawidłowy poziom cukru.
W Selgros mamy taki pomysł na niskie ceny. Gdzie się nie obrócisz, tam promocja. Codziennie tysiące jakościowych produktów w niskich cenach. Kawa Dallmayr jeden kilogram czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i Coca-Cola półtora litra w czteropaku pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt.
Katar sienny? Allertec Efekt. I czujesz efekt. Łzawienie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Allertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Allertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Problemy ze stawami ograniczają moją pasję.
Ból kręgosłupa wszystko komplikuje. Potrzebuję precyzyjnego leku.
A dla mnie liczy się jego siła.
Najlepiej to połączyć. Teraz jest Opokan Max. Lek bez recepty z maksymalną dawką substancji właśnie na bóle kostno-stawowe i reumatyczne.
Opokan Max trafia w sedno bólu.
Jest tak silny, że działa aż do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
Często jemy za dużo. Wtedy czujemy się ciężko. Za szybko, co powoduje gazy. Lub zbyt późno, a to wywołuje uczucie pełności. Czasami trudno to zmienić, ale łatwo sięgnąć po Trawisto. Tabletki Trawisto wspomagają trawienie, eliminację nadmiaru gazów oraz prawidłowe funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Trawisto i trawisz to. Jeśli dodatkowo chcesz zadbać o linię, wypróbuj Trawisto Slim.
Hej, Ikea, czy sny mogą się spełnić? Tak, pod warunkiem, że śpisz dobrze. Ikea. Lepiej pomyślany dom.
Pewni swego wiedzą, że świat zaskakuje. Dlatego bank mają zawsze pod ręką. Wygodnie płacą za parkowanie i niespodziewane zakupy. Dzięki temu zawsze zdążą spędzić czas z kim chcą i jak chcą. Dobrze wiedzieć, czego się chce.
Otwórz Alior Konto. Zyskaj nawet sześćset złotych i siedem procent na lokacie na start. Alior Bank.
Na powieki też? Filtry U V mają do wszystkiego.
Tylko w Rossmannie nowa formuła S P F pod oczy. Filtr U V w wygodnym sztyfcie oraz koreański S P F do twarzy z efektem Glass Skin.
Mam ochronę na cały rok, kochana. Z Rossmanna.
Na program zaprasza jego sponsor Mlekpol. Producent jogurtów i kefiru Łaciate Protein Plus.
Sponsorem programu jest producent wyrobu medycznego na wzdęcia Ulgix Wzdęcia Max.